Kurwa, Pepi. Nie kręć wózka. Ty!
Co dobry, panie kierowniku?
Co ty robisz?
Poprzeczkę kierownik wysoko stawiasz, no to ja się starałem do tej poprzeczki.
No.
O co chodzi? Czy ładnie?
No ładnie, a co to jest?
Autko?
Co to jest?
To jest Liazik.
No.
Beczka z potrójnym wlewem. Kierownik, przyprowadziłeś lepsza z pojedynczym wlewem.
No. Dobra, ładna beczka, co?
Co ty na to?
Ale moje ładniejsze, Zbysiu.
Dlaczego?
No moje ładniejsze, mój jelonek ładniejszy.
To jaki mam teraz przyprowadzić, żeby był ładniejszy?
No dobra, Zbysiu, no nie ma problemu.
Zobacz kierownik, szoferka jaka elegancka. Zobacz, ładnie chodzi, klakson chodzi, wszystko chodzi.
Dobra, Zbychu, nie będziemy się kłócić. Powiem ci tak. Wygra ten, co się lepiej sprzeda jego wóz na części. Co ty na to?
Mój ma trzy wlewy, to będzie pierwszy.
Stoi? Dobra, stoi.
Stoi.
Wygra ten, któremu się lepiej sprzedają te części, dobra?
Dobra, dobra, na razie.
Mój jelonek czy twój Liaz?
Dobra, zobaczymy, zobaczymy, na razie.
Pozdrawiam cię, trzymaj się. Ja tak.
Ale kierownik, jak będziesz go rozbierał, w razie go daj mi znać.
Dobra.
No, na razie.
Poza tym to ładny sprzęcik, no.
No widzisz.
Beczułka ładna. Dobry, no, fajny samochód. Dobra. To zapraszamy do Piotrostalu po części, może komuś się przyda taka beczka.